Cześć, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. To może tak, nie przedłużając, zacznę od bluzki, którą mam na sobie. To jest taka bluzka, ale materiał jest taki jakby bardzo cieniutkiego sweterka. Ja powiem Wam, że z reguły nie kupuję ogólnie swetrów jakichś takich grubszych, chociaż już w tym roku, w tym sezonie troszeczkę się zastanawiam właśnie ze względów, wiecie, modowych, że podoba mi się, jak one wyglądają. Także się zastanawiam. Ale tutaj mamy przepiękną bluzeczkę. Zobaczcie, jak ona jest tutaj pięknie wysadzana. Tutaj mamy siateczkę i z tyłu tutaj też jest siateczka. No i tutaj mamy czarne perły i czarne cekiny, które przepięknie się mienią. O błęd. Bluzka jest z butiku Vanessa. Wiem, że nie lubicie, kiedy mówię Wam o sklepach, gdzie nie mogę Wam czegoś podlinkować, a tam nie ma tych rzeczy od razu, dlatego że one jak tylko, jak tylko są jakieś tam nowe dostawy, to te rzeczy schodzą od razu, także po prostu trzeba śledzić sobie butik i wyszukiwać nowych rzeczy. Bluzeczka, bluzeczka, sweterek kosztowało ły, ło, ła, albo sto dwadzieścia dziewięć, albo sto trzydzieści dziewięć, coś koło tego. Ale jest naprawdę bardzo, bardzo efektowna. Do tego butiku jeszcze wrócimy, bo jeszcze mam trochę rzeczy stamtąd. Teraz przejdziemy od razu do kapelusza. Kapelusz, słuchajcie, zamówiłam na Allegro. Kosztował trzydzieści złotych. Jest czarny, to jest rondo. On, zobaczcie, ma taki troszkę jajkowy jednak kształt, taki kapelusik. Nie wiem, jakie wymiary. Sorry. Jeżeli jesteśmy przy kapeluszach, to jeszcze też zamówiłam sobie taki beżowy. On jest troszeczkę inny tutaj, ten pasek jest grubszy. Zależało mi bardziej na... To jest taki beżo, delikatny karmel właściwie i on jest ciut mniejszy. Ja powiem Wam szczerze, że ja wolę się w tym beżowym. Ogólnie, kiedy przy buzi mam jednak beż. Wolę. Zdecydowanie wolę, ale chociaż ten też by pasował. I ten też zamawiałam na Allegro. Kosztował pięćdziesiąt złotych. I to są filcowe oba. Tutaj jest właśnie usztywnione to rondo. Bardzo teraz modne są nakrycia w głowy. Jeszcze zamówiłam sobie, wiecie co, takie te kaszkiety ze skórkowym chyba daszkiem, ale zamówiłam go na AliExpress już jakiś czas temu, także jak przyjdzie, to też gdzieś tam Wam pokażę. Ale teraz już wrócę właśnie do tego kapelusika. Będzie, słuchajcie, naprawdę sporo butów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, aż par zgromadziłam, ale za to we wcześniejszych haulach nie było właśnie zbyt dużo butów. Także zacznę chyba po prostu od butów. Pierwsze buty to są buty Wow. To są, słuchajcie, takie długie kozaki.
Za kolano, one są wysoko za kolano. I one są na szpileczce, zobaczcie. Ale ta szpileczka nie jest aż taka wysoka, dlatego że ma dziesięć centymetrów. Są też, potrafią być jedenaście, jedenaście i pół. Ale właśnie chciałam takie bardziej eleganckie już buty i bardzo mi zależało na kolorze właśnie takim. To jest kolor nude. To nawet nie jest beż, tylko to jest właśnie przepiękny kolor nude. I te buty y, kupiłam na Angeli. W ogóle wiecie, jak długo naszukałam się właśnie takich butów, żeby... U mnie jest, dla mnie jest ważne, żeby była cholewka regulowana, dlatego że moja łydka nie należy do jakichś bardzo szczupłych. To po pierwsze, no przez to, że mam wysokie podbicie, no to wiadomo, tutaj musi być zameczek z boku, szpilka, ale nie taka, wiecie, fest cienka. To nie jest taka, taka, wiecie, to nie jest taka cieniuteńka szpilka, tylko troszeczkę jest tutaj więcej tego materiału użyte do zrobienia tej szpilki. No i właśnie, no dziewięciocentymetrowych to nie spotkałam na szpilce kozaków, dziesięć to jest najmniej, także jeszcze musiało mieć dziesięć. I ja naprawdę nigdzie nie mogłam znaleźć takich butów, tylko udało mi się je wyhaczyć na Angeli od razu, jak tylko weszły tego dnia w nowej kolekcji, to od razu je zamówiłam. Kosztowały dwieście złotych. Przepiękny jest ich kolor, naprawdę uwielbiam właśnie beż i taki kolor nude jest obłędny. Porównania beż pokażę Wam właśnie o w tych botkach. Zobaczcie, to jest beż, a tu mamy właśnie taki nude. Te botki są ze sklepu deezee. Pokażę jednego w sumie, bo dwóch nie ma sensu. Myślę, że są to popularne już botki. To przepiękne tutaj wcięcie, e, słupek, ale on też nie jest, słuchajcie, niski, bo on ma aż dziewięć centymetrów. E, no i jak je pierwszy raz założyłam, no to poczułam różnicę, ale już się do nich przyzwyczaiłam, bo w tych już troszkę chodziłam. Bardzo fajnie mi się w nich chodzi i wydaje mi się, że one są właśnie rewelacja teraz do takich stylówek typu kapelusz, ten czy ten, sukienka, spodnie, do tego futrzana kamizelka, czy jakiś płaszczyk fajny i świetny teraz na jesień są właśnie te takie boteczki. To są właśnie beżowe. trzydzieści osiem, to też mam trzydzieści osiem, bo wypadały po prostu standardowo. Kolejna para to jest dla mnie yy, nowość, takie buty. Zobaczcie, takie one są bardzo rockowe. W ogóle te dwie pary będą takie rockowe. Te mają tutaj czarne kolce i one są z Lovet chyba. Tak, tak, z Lovet one są. Yy, czy ja powiedziałam, tamte botki kosztowały, ja za nie dałam sto trzydzieści złotych, bo były na jakimś rabacie, ale oryginalnie kosztowały chyba sto siedemdziesiąt czy sto osiemdziesiąt. A te na Lovet chyba sto dwadzieścia dziewięć kosztują. Zobaczcie, one są tutaj normalnie takie wsuwane przez tą gumę. Yy, mają wysoki obcas, ale mają też tutaj koturne. Chcę zacząć chodzić w takich butach do czarnych, właśnie skórzanych spodni, właśnie też nawet do tego czarny kapelusz, taki jak gdyby nawet, słuchajcie, do tej właśnie bluzki, do tego tylko skórzane spodnie bym założyła i na przykład ramoneskę, taki total black look. Bardzo mi się takie coś podoba.
Tutaj też mamy te ćwieki, też jest to rozmiar trzydzieści osiem. Jak sobie wpiszecie botki z ćwiekami na słupku, to Wam pewnie one wyskoczą. I druga para, równie uważam rockowa, tylko że ze srebrnymi dżetami. Bardzo chciałam ze złotymi, ale nie było. Szkoda. A te są ogólnie na deezee, ale też one są w C C C. Płaskie, po prostu takie, też trzydzieści osiem. To jest taka praktycznie taka sama historia, tylko że mamy tutaj płaskie, no i tutaj są gładkie te, te dżety, a nie kolce jak w tamtych. I te też kosztowały około stu dwudziestu złotych. Dalej są na pewno w C C C. Ostatnia para, ale najwygodniejsza. <laughs> Biegam w niej codziennie do przedszkola po Alanka. Pokażę tego czystszego. Chociaż troszkę tak czyściłam. To są, zobaczcie, takie te wysokie adidasy, bo one są naprawdę dosyć wysokie. Taki mają kotur, one są bardzo mięciutkie. Leginsy, dla mnie teraz to są stylówki na co dzień, te adidasy, leginsy i bluza, a jakaś taka bardzo, bardzo luźna, oversize. I biegnę właśnie tutaj, właśnie troszkę są już przybrudzone, ja troszkę starałam się czyścić, ale tu jest materiał i tak niełatwo, także takie właśnie wysokie buty. One w ogóle na, na żywo wyglądają dużo lepiej niż w tej kamerze, na, na kamerze jakoś ich nie widać. No dobra, to buty mamy za sobą. Wszystko, aha, te ostatnie buty skąd są, to powiem Wam, że nie pamiętam nazwy tego sklepu. To jest taki jakiś bardzo niszowy sklep y, internetowy. Może gdzieś poszukam, jeżeli y, się Wam będą podobały, to po prostu napiszcie, żebym Wam wkleiła link. To ja wtedy gdzieś poszukam w mailu po prostu tego butiku. No dobra, to przejdźmy może do rzeczy z wieszaczka. I mamy tutaj tak, butik Vanessa, przepiękna, zobaczcie, sukienka. Znaczy może właśnie będzie słabo widać bez czarna. Ja bym sobie bardzo chętnie ją zamówiła jeszcze w innych kolorach. Nawet bym się chyba pokusiła o biały, chociaż ja nie noszę białych rzeczy. Tylko tak teraz jeszcze patrzę, czy to mi się zaraz nie zacznie kulkować, bo jeżeli zaczęłoby mi się to kulkować, to nie będę zamawiała kolejnej sztuki. Mm, dlatego, że ta sukienka kosztowała sto sześćdziesiąt złotych. To jest sukienka sweterkowa taka z golfem. Co w niej jest fajne, że ona jest w literę A. Ja uwielbiam sukienki w literę A, czyli jest bardzo luźna. Bardzo luźna na dole, ale tutaj jest dopasowana, nie jest nietoperzem. Ja nie lubię, ja nie lubię nietoperzy, o tak. Ja lubię właśnie bluzki, sukienki w kształcie litery A. Ja lubię mieć tutaj dopasowane, a na brzuchu luźne, wiadomo. Wiadomo. No, a ta właśnie jest w takim kroju, że tutaj ma wszystko fajnie dopasowane, rękawek pod pachą, nic tutaj nie odstaje, a tutaj jest luźna. Ja spinam ją jeszcze sobie fajnie paseczkiem i tutaj bluzuję. Ona też, to co ja lubię w ogóle naprawdę w sukienkach, że boki są krótsze, a dół i przód, przód i tył są dłuższe.
Fajnie to właśnie wygląda, mi się takie coś bardzo podoba. No i ta właśnie sukienka, sukienka kosztowała sto pięćdziesiąt dziewięć złotych na butiku Vanessa. Kolejna sukienka przepiękna, naprawdę jest przepiękna, dzisiaj ją zakładam, czterdziestka. Fajny print i też dla mnie fajny krój. Ja lubię falbanki, ale takie. Widzicie, kiedy one nie są nachalne, kiedy to nie jest tak naprawdę falbanka, tylko po prostu są to dwie warstwy sukienki. Ona ma tutaj gumeczkę w pasie, tutaj ma taką fajną stójeczkę. Ja, ja, ja lubię, kiedy sukienki coś takiego mają, ale jest dekolt w kształcie literki V. I to jest czterdziestka, to też jest polska jakaś produkcja, ale nie znam jeszcze, słuchajcie, Komo. Absolutnie nie znam. A ta sukienka ile kosztowała? sto trzydzieści chyba, bo była na jakiejś yy, przecenie też. Kolejna bluzka jest L-ką, ale jest mega duża. Yy, ale jest piękna w te ciapy. Powiem Wam szczerze, że wolałabym mniejszy rozmiar, pomimo że zależało mi na tym, żeby była to luźna koszula właśnie, żebym mogła ją sobie wkładać tak do spodni i tak wiecie, luźno puszczać, albo nawet przepasać ją sobie paskiem, ale mimo wszystko jest mi trochę nawet tu w ramionach za duża, tak mi opada. Wolałabym mieć z tego M K, ale ja już w tym chodziłam. Też jest polski producent byme. Ona ma tutaj, zobaczcie, takie falbany właśnie na rękawach. Gumeczka jest tutaj przy rękawku. I jest taki cudowny, naprawdę dobry materiał lejący. Koszula kosztowała sto trzydzieści złotych. I ostatnia rzecz z wieszaka to będzie sukienka, ale już nie z butiku Vanessa, tylko z sklepu Wasyl. Ja dodawałam Wam w niej zdjęcie, właśnie miałam wtedy te kozaki bardzo długie. Sukienka jest bardzo ładna, ja bardzo polowałam na taki krój. W sumie polowałam właśnie u Vanessy na butiku, ale taki krój, jaki chciałam, nie było tego koloru, a zależało mi na czerwieni, dlatego że kupiłam ją po prostu pod sesję zdjęciową, właśnie świąteczną. I sukienka jest bardzo ładna i poleciłabym ją Wam, gdyby nie to, jaki ma materiał, bo ma sztuczny, to jest tak sztuczny materiał, nie wiem jak to nazwać. To jest sam chyba poliester, czy tu nie wiem, czy tu jest jakiś skład tego materiału, ale wątpię, bo tu nie ma takich metek, nie ma. On jest taki, no nie zobaczycie tego, ale on jest taki chropowaty trochę. No jest bardzo nieprzyjemny, naprawdę nieprzyjemny. I gdyby chyba nie to właśnie, że mam tą sesję, to bym ją odesłała. Sukienka kosztowała siedemdziesiąt złotych, czyli jakoś niedużo. Ubiorę ją na sesję i, i ubiorę ją po prostu też na święta. Powiem Wam, że w kamerze ten kolor wygląda na taki żywy czerwony, a w rzeczywistości jest bardziej zgaszony. Chyba ładniejszy, bardziej podoba mi się ten, który jest właśnie teraz w kamerze. No. No dobra. Aha, i rozmiar tej sukienki, no to jest wiadomo M L, bo tam jest chyba X S na S i M na L, tak, no to wiadomo, że ja nie będę nosiła X S na S. Ja jestem ogólnie raczej L-ką. Wszystko zależy też od rozmiarówek, od wymiarów.
które są z reguły podane na stronach. Kiedy właśnie Wy się też czasami pytacie, że zamawiam na przykład w butiku Hollywood, to jakie brać tam rozmiary, czy tam mają dobrą rozmiarówkę, czy zawyżone. Przecież to nie są rzeczy, które szyje butik Hollywood, tylko oni biorą od różnych producentów, a każdy producent ma swoją rozmiarówkę, dlatego najlepiej spojrzeć na wymiary, które zazwyczaj są podane troszeczkę niżej, wystarczy zjechać. No dobra, to teraz będzie właśnie taka bluza luźna, fajna, łączona, czarna z przodu, zobaczcie, a z tyłu z kapturem, a z tyłu jest to jakby taka koszula flanelowa, fajna, super. E, powiem Wam, że one występowały w innych kolorach, ale już ich nie ma. Ja się czaiłam na różową, ale ona była ciągle niedostępna i nie mogłam jej kupić, aż zrobiła się tylko czarna. Butik Chikaka i to jest eleczka. I takie uwielbiam właśnie bluzy, które nie mają na dole ściągacza, tylko są po prostu puszczone prosto. Nienawidzę bluz w ściągaczach. Wiem, że mam kilka takich bluz, ale właśnie przez to, że mam ich trochę, wiem, że ich teraz już nie lubię. I będę zastanawiała się nad tym, żeby jakoś wypruć wszelkie ściągacze, które mam właśnie w bluzach, bo do mojej figury o wiele fajniej wygląda, kiedy tego ściągacza po prostu nie ma. Będę teraz skakała po butikach, po sklepach, bo nie mam poukładane po kolei. Spodnie to są takie te woskowane, matowe. Zobaczcie, one mają też sznurowania po bokach. Myślę, że je mogłyście zobaczyć w niejednym miejscu. Przód jest prosty cały, zobaczcie, to jest bardzo wysoki stan. A z tyłu jest taki zipek i dodatkowo zapinany jest też na guziczek, żeby ten zipek się nie rozsuwał. Ale e, powiem Wam, że ja to zakładam w ten sposób. To jest mój przód, dlatego że ja nie daję sobie z tyłu rady zapiąć tego zamka, zapiąć nawet tego guzika sobie sama z tyłu nie daję rady. I bardziej podoba mi się, kiedy z przodu jest ten zamek, niż jak nie ma nic. Tutaj są to, one są po prostu takie o, zwężane sobie spodenki, e, a sklep, z którego go zamawiałam, to jest Dehe. Dehe kropka p l. Ja nie wiem, jak to się wymawia, ale tak się na pewno czyta, dehe kropka p l. Oni mają w ogóle cudowne spodnie, bo wszystkie tam praktycznie mają większość, może nie wszystkie, ale większość z wysokim, bardzo wysokim naprawdę stanem. Także jeżeli właśnie szukacie takich fajnych spodni i lubicie wysokie stany, to zaglądajcie, tam są naprawdę mega wysokie stany niektóre te rzeczy. Kolejna bluza, kupiona na butiku Vanessa, ale z Livi, taka czarna. Ja Wam już ją pokazywałam w którymś z vlogów. Tutaj ona ma to wszystko wyszywane, trzykolorowe, złoto, srebrne i takie brązowe, rude złoto. To jest emeczka.
Już bardzo, ja ją chciałam na początku sprzedać, ale już się bardzo z nią polubiłam. Ona ma z tyłu takie wcięcie na plecach i tutaj jest też tak samo wyszywane jeszcze to logo właśnie Livi. Na czarnych rzeczach niedokładnie widać tak kroje, dlatego nie będę jakoś długo tego pokazywała. Ja ją kupiłam na przecenie ze sto pięćdziesiąt złotych. Dalej mam spodnie, to są moje kolejne spodnie marki Esperanto. Rozmiar dwadzieścia osiem, czyli to wypada na L, na czterdziestkę. Takie oto spodenki. To był, to jest w zestawie taki paseczek właśnie. I to jest już ekoskórka. Uwielbiam ten materiał, który jest tutaj z boku, czyli ten lampas. Chciałabym spodnie całe z tego właśnie tutaj. Nie wiem, jaki to jest. To jest taki zamsz, ale bardzo taki gładki, cienki, cudowny. Takie są tutaj, a na drugiej nogawce właśnie na tym jest jeszcze też logo, takie beżowe esperanto. Spodnie, one kosztują chyba, kosztowały oczywiście na butiku Vanessa dwieście czterdzieści dziewięć albo dwieście dwadzieścia dziewięć, już nie pamiętam dokładnie, ale takie niestety są ceny tych spodni. W zeszłym roku jak kupowałam, były poniżej dwustu złotych, no ale ceny właśnie ich wzrosły wszędzie, po prostu wszędzie one praktycznie kosztują już ponad dwieście właśnie złotych, bo wzrosły te ceny. Kolejne spodnie, o, już będziemy zbliżać się, słuchajcie, do końca, także nie jest tak najgorzej. E, takie spodnie, zobaczcie, no print jest obłędny, skóra węża i to jeszcze w ciepłych kolorach beżu i brązu. Producent to jest byme, czyli tak jak ta koszula z ciapkami. Rozmiar jest eleczka i tak mamy na nogaweczce. I one są, powiem Wam, taki dziwny to jest materiał, bo on jest taki yy, chropowaty. Może od spodu będzie właśnie bardziej widać ten, tą fakturę. O, widzicie, tu właśnie widać, jakie to jest takie, pełno jest takich dziurek, żmijek jakiś. I on jest właśnie cały taki chropowaty, to nie jest gładki materiał, tylko jak gdyby naprawdę jak skóra węża po prostu. Na y, nogaweczkach ma takie też złote zameczki i one są bardzo wygodne, bardzo się dopasowują do waszego ciała i takie są niewyczuwalne w ogóle. I spodnie kosztują chyba około stu, nie wiem, albo sto dwadzieścia, sto trzydzieści dziewięć, albo sto czterdzieści dziewięć, to wszystko jakieś takie ceny, ale nie, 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 raczej sto trzydzieści dziewięć albo czterdzieści dziewięć. Też na Vanessie. A dalej mamy dres. Dres jest z butiku Andżela. I to jest chyba taki one size właściwie czarny, po prostu welurowy, tutaj ze złotą lamówką, złoty napis, Boże, co ja mówię, co to jest napisane? Dance, Dan, Dance and Groove, Dance and Groove. Taki czarny. Powiem Wam, że dla mnie on w ogóle jak mi przyszedł, to to jest czarny, ale jak zaświeci na niego światło, to on wpada w taką zgniłą zieleń, taką butelkę.
Także tutaj mamy po prostu spodenki na gumeczce. Na dole są też zwężane i to jest one size, ale ja bym to polecała na większe rozmiary, czyli ja to bym polecała tak od rozmiaru czterdzieści, czterdzieści dwa i czterdzieści cztery, może nawet czterdzieści sześć, jeżeli lubicie takie opięte rzeczy, bo na mnie on jest trochę za luźny, a jestem taką czterdziestką, czasami spodnie noszę czterdzieści dwa, bo to zależy od rozmiarówki. E, tutaj mamy do tego bluzę. Bluza ma, jest normalna bluza, po prostu też welurowa, też tutaj ma to, tutaj ma kapturek i też przy kapturku jest ten, ta taśma po prostu puszczona, obszyta jest tym. Chciałabym też Wam pokazać, tutaj mam bezrękawnik. Długo szukałam bezrękawnika. Bezrękawniki, słuchajcie, są ogólnie dość drogie i mi zależało w sumie na beżowym bezrękawniku, ale jak już spodobał mi się model, to nie było beżowego i wybrałam po prostu czarny. Marka Velastino, myślę, że dość popularna marka. I taki fajny bezrękawnik, mój jest chyba w rozmiarze L. On ma tutaj w ogóle takie dwie taśmy. Wiecie, że to można sobie tak zapiąć, to jest tylko taka oczywiście ozdoba. I taka po prostu pikowana czarna kamizelka, tył jest dłuższy. I tutaj ma kaptur. Zamawiałam ją na jakimś butiku na Facebooku, nie pamiętam nazwę, ale tam właśnie nie było beżowego. Kosztowała sto siedemdziesiąt złotych i jestem z niej bardzo, bardzo zadowolona. Jest dobrze wykonana, fajna bardzo jakość. Dalej, ma, to może pójdę teraz z kolejną tą kurtką. Kurtka to już jest kurtka zimowa i jest z butiku Hollywod Dream. I to jest jak gdyby taka ramoneska skajka, ale z futerkiem. Ja mam akurat z czarnym. One występują jeszcze właśnie czarna z beżowym futerkiem, cała beżowa. Ja postawiłam właśnie na taki, że jako do kurtki zimowej, do tego kapelusza by też fajnie właśnie ta ramoneska wyglądała. Jest piękna, ma tutaj kaptur. Ona jeszcze w niej nie, nie zdążyłam chodzić, bo jeszcze tak zimno nie było. Jest bardzo fajnie cała ocieplana. Tutaj mam z tego rozmiar X L. E, naprawdę na czarnym słabo widać. Ona ma tutaj, zobaczcie, jeszcze z futerka taką baskinkę i po zapięciu spina ją się tutaj fajnie tak paseczkiem. Ja też żałuję, że nie ma ona złotych, tylko srebrne właśnie dodatki. Kurtka tam kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych. Dalej mamy sukienki. Dwie będą z butiku Vanessa. Piękna, przepiękna taka szmizerka, to się na to mówi. To jest hiszpanka, ale taka bardzo oficerska, zobaczcie. Coś takiego. I tutaj ma właśnie takie kieszenie i jeszcze na dole posiada takie właśnie kieszonki, ściągana w pasie. Taki delikatny, pudrowy, ale pastelowy różyk. Jest piękna. Dodawałam w niej już zdjęcie na Instagramie. Naprawdę jest przepiękna. Ona występowała jeszcze w kolorze czarnym, w kolorze na pewno białym chyba i nie wiem, czy nie khaki.
Kolejna sukienka. Sukienka marki La Perla. Moim zdaniem świetna właśnie na jesień. Świetne takie kolory, zobaczcie, beżowa. Znaczy ona jest beżowa. To jest taki beż z różem połączony. Do tego ma takie kwiaty, liście. Na dole ma takie, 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 o, takie dytki. I ona, słuchajcie, ja ją kupiłam na przecenie. To jest rozmiar M, ale ona tak wypada na L. M L może ją nosić. Hmm, kosztowała sto trzydzieści złotych na promocji, a ta różowa kosztowała sto pięćdziesiąt złotych, coś koło tego. E, kolejna rzecz to jest sukienka welurowa. O, tak, tak zakańczana, prosta. Welur jest, słuchajcie, tak miły. Tak samo miły był, jest welur w tych moich e, e, zgniło-zielonym dresie z, z Esmoris. On jest tam po prostu sztoskot i tak samo miły jest ten y, właśnie z Velastino. No cudowny. Sukienka kosztowała sto pięćdziesiąt złotych, beżowa. Rozmiar to jest też właśnie takie M L. No i ostatnia już rzecz. Też bluza, duża i luźna, ale Sinsaya. Rozmiar to jest X L właśnie, dlatego że zależało mi, tam jest X L największa, zależało mi, żeby było to takie bardzo oversize, bardzo luźne i jest na mnie luźne. Powiem Wam, że jak mierzyłam, to nawet M-ka była tam na mnie luźna, bo ona ma taki krój, ale chciałam właśnie taki bardzo, bardzo luźne. Troszkę ma przód krótszy, a tył, tył dłuższy. To jest taki zwykły, jak gdyby basic w tym kolorze. Zakładam to, słuchajcie, kupiłam też sobie leginsy, które mam obecnie na nogach. Widzicie? To są po prostu też bawełniane leginsy i ja do tego zakładam tą bluzę, bo podoba mi się taki one color look po prostu. Żeby nie mieszać jak gdyby kolorów, tylko właśnie w jednym kolorze, a te leginsy są po prostu bawełniane z wysokim stanem, na Allegro je zamawiałam, kosztowały cztery dyszki. Także to tyle. Cieszę się, że udało mi się to dla Was nagrać. Serdecznie dziękuję za uwagę. Dajcie kciuka do góry, zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie. No i napiszcie, jakie trendy tej jesieni przypadły Wam do gustu, bo dla mnie to właśnie okrycia głowy to jest po prostu wow, super, ja lubię. Chociaż powiem Wam, że jak na początku zaczęłam nosić kapelusz, to mój mąż się zaczął troszkę ze mnie śmiać, bo nie ukrywam, że nie widzę osób w moim otoczeniu, które nosiłyby kapelusze, czyli jestem taka wyalienowana trochę. No i on się, wiecie, trochę ze mnie śmiał, że wyglądam jak taka damessa i w ogóle, że w kapeluszu. A ja mówię, co ty się tam znasz, taka teraz moda jest. To, że nikt nie nosi jeszcze tutaj, to nie znaczy, że zaraz nie będzie, chociaż zaraz się skończy jesień, a to już na zimę to tak nie za bardzo te kapelusze chyba do kurtek zimowych, bardziej właśnie do płaszczy jesiennych, ale trend za to spodobał się mojej mamie, słuchajcie, bo też zamówiła sobie ten właśnie ten sam kapelusz, no i właśnie chciała go założyć do kurtki zimowej. Ja mówię, że No właśnie nie, właśnie do, do jesiennych stylizacji, do płaszczy, do kozaków, bardziej tak na jesień jednak, szczególnie, że właśnie one są takie fajnie filcowe i wydaje mi się, że do takich puchowych kurtek to nie szczególnie. Także dziękuję bardzo jeszcze raz, że byłyście ze mną, pozdrawiam, trzymajcie się ciepło.